Jak firmy tracą pieniądze, źle organizując działy sprzedaży? Cześć. Dział sprzedaży to oczywiście to miejsce w firmie, które z założenia ma generować zysk, ma być dochodowe. Ale uwaga, jeżeli na dziale sprzedaży coś jest źle zorganizowane, to bardzo często to nie spełnia swoich oczekiwań. Więc dzisiaj porozmawiamy o takich absolutnie klasycznych błędach, które ja jako szkoleniowiec, konsultant zauważam często w wielu firmach, więc jestem w stanie się tym podzielić. Więc dzisiaj porozmawiamy o tym, jakich błędów nie popełniać, jak organizować ten dział sprzedaży, żeby ten dział sprzedaży był rzeczywiście dobrze zorganizowaną maszyną, żeby przynosił nowych klientów. Co poniedziałek nagrania są live, są na żywo, natomiast ty dzisiaj widzisz nagranie, ponieważ ja jestem na urlopie, więc tym razem z nagrania. Natomiast jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to dwa słowa o mnie. Ja się nazywam Tomasz Kalko, jestem praktykiem sprzedaży, jestem menadżerem sprzedaży, mam wiele lat doświadczeń, ale oprócz tego jestem psychologiem biznesu, strategiem zarządzania, autorem ponad 100 artykułów prasowych. Jestem wykładowcą akademickim, dzielę się swoją wiedzą na studiach MBA, no i oczywiście jestem trenerem, mówcą i konsultantem. No dobra, wracamy do naszego tematu. Firmy tracą pieniądze, źle organizując dział sprzedaży. Jest taki pakiet błędów, który przedsiębiorcy popełniają właściwie hurtowo. W bardzo wielu firmach widać dokładnie te same błędy. Pierwszą podstawową rzeczą to jest podział obowiązków. I o co chodzi z tym podziałem obowiązków? Uwaga, ludzie zawsze robią to, za co dostają pieniądze. Ja bardzo często mam taką sytuację, że zgłasza się do mnie właściciel firmy, menadżer i mówi do mnie: panie Tomku, no trzeba zrobić szkolenie ze sprzedaży, ponieważ handlowcy nie docierają do nowych klientów, nie wiem, chyba boją się tych klientów, jeżdżą cały czas po starych klientach i trzeba z nimi popracować. I ja oczywiście chętnie podejmuję się takich projektów i prawie zawsze się okazuje, że jesteśmy w stanie wnieść nową wartość dla tych ludzi, ale uwaga, pierwszą rzeczą, w jaką trzeba zajrzeć, jest to, czy przypadkiem ludzie nie są nagradzani za obsługę starych klientów, bo jeżeli handlowiec nie jest nagradzany za pojechanie do nowego klienta, ma jakiś pakiet dochodu za obsługę tych starych klientów, to dla niego pojechanie do nowego klienta, u którego szansa, że ten klient odpali, że rozpocznie się współpraca, jest kilku, kilkunastoprocentowa, to ten człowiek będzie wolał spędzić czas w pracy ze starymi klientami, po prostu. Więc uwaga, pierwszym tematem może być sposób wynagradzania ludzi.
Bardzo częstym błędem jest niezrozumienie tego, że jeżeli mam handlowca, który jest absolutnie świetny w tych pierwszych rozmowach sprzedażowych, który zna ekosystem klienta, zna ekosystem produktów, zna ekosystem firmy, to szkoda tego człowieka do tego, żeby on obsługiwał zamówienia. Czyli mówiąc najprościej, mamy superkomandosa i tego superkomandosa jakby przeznaczamy do pracy, którą może wykonywać inny człowiek siedzący po prostu przed komputerem. I to jest bardzo częsta sytuacja. Więc warto mieć świadomość w głowie, że podstawowym błędem jest źle skonstruowany podział ról. I oczywiście jest ten taki prosty podział na fighterów i hunterów, czyli na tych, którzy potrafią jechać do nowego klienta i na tych, którzy bardziej potrafią gdzieś tam zagospodarować ten rynek. Ale uwaga, moim zdaniem ten podział jest za bardzo uproszczony. Tam brakuje jeszcze jednego elementu. Moim zdaniem prawidłowe spojrzenie na dział sprzedaży to jest spojrzenie przez pryzmat ról, czyli najpierw jest pierwsza rola pozyskanie klienta, czyli uwaga, pozyskanie leadu. I teraz uwaga, pozyskiwanie leadów to czasem jest dział marketingu, ale czasem to jest rola działu sprzedaży. I teraz uwaga, jeżeli mam człowieka, który jest świetny w rozmowach z klientami jeden na jeden, który potrafi tego klienta przekonać do tego, żeby ten klient z nami współpracował, to może szkoda tego człowieka, żeby on siedział na słuchawce i wykonywał 70 telefonów dziennie. Więc warto podzielić te role, bo uwaga, to są różne kompetencje, inny rodzaj umysłu, kompetencji, cierpliwości. Trzeba do tego, żeby wykonać te 70, 80, 100 telefonów dziennie, a zupełnie innego rodzaju dynamiki, takiej no po prostu energii wewnętrznej, inteligencji, typu inteligencji, bo to nie chodzi o to, że ktoś jest inteligentny, ktoś nie jest, tylko zupełnie, zupełnie inny rodzaj inteligencji jest potrzebny dla ludzi, którzy mają sprzedać do tych klientów. I uwaga, jeszcze inny rodzaj ludzi jest potrzebny do obsługi zamówień. I teraz, jeżeli twoja firma jest wystarczająco duża, no bo największy problem jest w tych firmach, które mają jednego handlowca, nie wiem, sprzedaje właściciel i jeden sprzedawca, bo takie firmy też znam, to czasem ten podział ról może być niemożliwy, ale uwaga, nawet w tych rolach można trochę inaczej spojrzeć. Czasem pewne role można oddać dla jakiejś asystentki, czasem jest po prostu opłacalne dotrudnienie jednego człowieka, który bardziej będzie pracował z biura, a na przykład handlowiec będzie już jeździł do tych klientów, załatwiał sprawy w terenie.
Więc warto spojrzeć na ten podział w taki sposób, czyli mamy pozyskanie klienta, mamy proces sprzedaży i mamy obsługę zamówienia, czyli sfinalizowanie tego zamówienia. I teraz pytanie, czy jeden człowiek warto, żeby to robił, czy może nie. Bo uwaga, są takie branże, gdzie warto, żeby to robił jeden człowiek. Na przykład taką branżą są nieruchomości. Tam wszystko załatwia jeden człowiek, więc tam nie ma sensu tego dzielić. Ale znam dziesiątki takich branż, gdzie firma ma super handlowca i zużywa zasoby tego handlowca na rzeczy, które może wykonywać ktoś inny. Czyli mówiąc najprościej, wracam do tego pierwszego slajdu, uwaga, najlepszy człowiek w firmie, komandos, siedzi i obsługuje zamówienia. I żeby jeszcze jakby wejść głębiej, to bardzo często ten człowiek nawet nie wyjeżdża do klientów, nie wyjeżdża w rynek, uwaga, dlatego, że jak klient dzwoni, potrzebuje jakiejś pomocy, trzeba wejść w system, trzeba zobaczyć, co się dzieje na etapie zamówienia, czy to zamówienie jest zrealizowane, czy nie jest. I uwaga, przedstawiciele handlowi przestają jeździć i oni taką decyzję podejmują, bo za to są wynagradzani za obsługę zamówień. Więc w momencie, kiedy wsiadają do samochodu, to się okazuje, że jakość obsługi spada, więc w tym momencie oni po prostu potrzebują supportu, potrzebują pomocy do obsługi zamówień. Więc miej to gdzieś z tyłu głowy, podziel te procesy, podziel prospecting, czyli pozyskiwanie klienta, czasem prospecting, czasem marketing, oddziel sprzedaż i oddziel obsługę zamówień. Następną rzeczą, która jest tym problemem absolutnie powtarzalnym, to są źle skonstruowane systemy prowizyjne. Wydaje się, że system prowizyjny to jest taki najlepszy system, no bo on traktuje trochę tego człowieka, sprzedawcę, trochę jak współudziałowca biznesu, czyli że ten sprzedawca, no jak będzie miał prowizję, no to on będzie świetnie pracował. Niestety cała moja wiedza o motywacji mówi, że to jest rozwiązanie krótkofalowe. Ono działa bardzo dobrze na początku i stąd jest to złudzenie, że ono jest tak skuteczne. Więc uwaga, miejcie to gdzieś z tyłu głowy. Do tego warto zadać sobie pytanie, czy ten człowiek ma być na zatrudnieniu, czy ma na samozatrudnieniu. Gdzie jest problem? Samozatrudnienie rzeczywiście powoduje, że ludzie zarabiają więcej, to obniża koszta prowadzenia działalności wewnątrz firmy. W pewnym sensie wszyscy zyskują, ale tam się pojawia jeden problem. Ludzie wewnątrz firmy. O co chodzi? Jeżeli jest sezonowość w twojej branży, to będzie oznaczało, że w twojej branży handlowcy raz w miesiącu, dwa razy w roku, przepraszam, trzy razy w roku wystawią duże faktury. I teraz uwaga, handlowiec, który wystawia fakturę na kilkanaście tysięcy złotych netto, może nawet na 20, de facto na fakturze, jeżeli jest ta faktura owatowana, to tam się pojawi jakaś kwota w okolicach 30 tysięcy. I teraz, jeżeli obok jest człowiek, który obsługuje zamówienia, który zarabia kilka tysięcy złotych, jak zobaczy fakturę na 30, to jest takie, co? Ten gość zarabia 30 tysięcy złotych? I tak, ten człowiek będący zatrudnionym, on nie rozumie, że ten człowiek na samozatrudnieniu wystawił tą fakturę raz w roku, może dwa razy w roku o tej wysokości.
On nie rozumie, że on patrzy na fakturę owatowaną, na wartość z VAT-em. Nawet jeżeli weźmiemy wartość netto, to ten samozatrudniony musi od tego zapłacić podatek, musi zapłacić ZUS, uwaga, musi przeznaczyć jakąś kwotę na swoją emeryturę w momencie, kiedy człowiek zatrudniony ma to jakby z automatu. I ludzie na normalnym zatrudnieniu tego nie rozumieją, że jeżeli sprzedawca na samozatrudnieniu wystawił fakturę na 20 tysięcy, zostanie mu z tego 6, może 7, może 8, bo takie są realia. Tak to naprawdę wygląda. Jak zdejmiemy VAT, zapłacimy podatek, zapłacimy ZUS, zapłacimy w ogóle za obsługę prowadzenia działalności gospodarczej, to też jest kilkaset złotych. Odejmiemy od tego jakąś kwotę na ubezpieczenie emerytalne, na jakieś inwestycje emerytalne i nagle się okazuje, że tam zostaje bardzo normalna kwota i ludzie tego nie widzą, czyli ludzie są przekonani, że ich koledzy zarabiają 30 tysięcy i uwaga, robi się włoski strajk, to znaczy część firmy przestaje działać. I teraz gdzie to robić, gdzie tego nie robić? Na pewno robić to tam, gdzie handlowiec przejmuje całą pracę z klientem, rzeczywiście od tego handlowca wszystko zależy, ten handlowiec rzeczywiście jest takim trochę taką firmą w firmie. I znowu rynek nieruchomości jest bardzo dobrym przykładem, rynek ubezpieczeń, w takich branżach zdecydowanie w taki sposób. Ale uwaga, w tych branżach, gdzie jest potrzebne bardzo duże wsparcie innych działów, a znam takie firmy, gdzie żeby sfinalizować transakcję jest potrzebny dział wycen, dział zamówień, dział logistyki, dział projektów, dział drugich zamówień, bo czasem jest tak, że nie wiem, coś jest komponowane z różnych źródeł, to w tym momencie niestety okazuje się, że ten model nie jest dobrym modelem, dlatego że ci wszyscy ludzie, te wszystkie działy wsparcia sprzedaży nie działają prawidłowo, jeżeli nie są objęte tymi premiami, a przedsiębiorca mówi, no ale ja nie jestem w stanie tego tak zrobić, więc uwaga, wtedy trzeba zrobić po prostu nie prowizję, a premię obejmującą wszystkie działy sprzedaży i wsparcia sprzedaży. Nie jestem w stanie wejść w szczegóły, bo to oczywiście trzeba mądrze to podzielić, ale uwaga, to jest bardzo częsty mechanizm, który widzę. Czyli jest jakiś mechanizm, który ma za zadanie motywować dział sprzedaży, bardzo często prowizja, ta prowizja po kilku miesiącach, po 2, 3 latach przestaje działać, nawet często handlowcy mówią, no nie, no zarabiam całkiem niezłe pieniądze, ale tak już w szczegółach to te algorytmy są bardzo trudne, nawet nie wiem, z czego się bierze tak w detalu ta kwota, no bo jest zbyt skomplikowany mechanizm, a uwaga, działy wsparcia sprzedaży zamiast wspierać realnie tą sprzedaż, to one oczywiście teoretycznie wspierają, ale tam w środku jest żal, rozgoryczenie i takiego realnego zaangażowania nie ma. Więc uwaga, obejmij premią całą organizację. Czyli gdybym miał podsumować, to tutaj są w gruncie rzeczy dwa proste komunikaty. Pierwszy prosty komunikat to nie marnuj zasobów najlepszych ludzi do obsługi zamówień, do telefonów, do prostych działań, które mogą zrobić inni. Jeżeli masz komandę osób, to ich wykorzystaj najlepiej, jak potrafisz. Nie każ dla najlepszego handlowca, nie wiem, zajmować się papierkami, obsługą jakichś drobnych rzeczy. I druga rzecz to popatrz na mechanizm premiowy, bo może się okazać, że w mechanizmach premiowych są po prostu jakieś błędy. Jeżeli chcesz długotrwałą determinację całego zespołu, to to jest ważne. No i oczywiście później już się kłania cały proces pracy z klientami. To jest to, w czym ja się specjalizuję, z czego szkolę. Jeżeli chodzi o szkolenia otwarte, zamknięte, zapraszam na webinar, w ogóle niedługo będzie webinar, jak nie dać sobą manipulować w negocjacjach. Będziemy rozmawiali trochę o narzędziach wpływu, o narzędziach manipulacyjnych. Będziemy rozmawiali też o tym, dlaczego zwykła prezentacja potrafi nie działać, czyli mówiąc najprościej cały czas, jak negocjować, żeby sprzedawać wartość, a nie cenę, czyli mówiąc najprościej, żeby klient był gotów zapłacić za twoje produkty, usługi drożej niż u konkurencji, jak wygrywać negocjacje i jednocześnie mieć tych klientów. Szkolenie jest bezpłatne. Ten webinar skierowany do przedsiębiorców, do szefów firm, do konsultantów, do specjalistów. Uwaga, wtorek, 20 sierpnia, webinar o 20, godzinny webinar na temat tego, czym jest mądry wpływ, czym są narzędzia wpływu, jak się nie dać manipulować. Zapisy na ten webinar widzicie tutaj, tomaszkalko.pl/webinar. Informacje o wszystkich projektach, które realizuję, to po prostu wejdźcie na stronę tomaszkalko.pl, tam są szkolenia zamknięte, otwarte, pod zakładką wydarzenia, tam jest taka specjalna zakładka. Widzicie wszystkie szkolenia i płatne, i bezpłatne, które są przed nami, czyli tutaj w prawym górnym rogu widzicie, mam nadzieję, sklep i wydarzenia. Czekajcie, to może powiększę. O, tutaj w tym miejscu sklep i wydarzenia, jak wejdziecie na stronę, to tutaj zobaczycie, co w najbliższym czasie robimy. Słuchajcie, bardzo wam, bardzo wam dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie takie wrażenie, że ta wiedza, którą się dzielę, jest przydatna, że wartości, które widzicie w tym, jak myślę o sprzedaży, są wam bliskie, to biuro@kalko.pl, jesteśmy w stanie pomóc wam w ułożeniu waszych działów sprzedaży, w doskonaleniu waszych działów sprzedaży, bo tym się zajmujemy. A jeszcze raz zapraszam, wtorek, 20 sierpnia, 20:00. Trzymajcie się, cześć, sprzedawajcie dużo, drogo i miejcie za bardzo, bardzo bogatych klientów, którzy mają gotowość zapłacić wam więcej niż u konkurencji.